Siemaneczko, z tej strony Śmiechol. Lecimy dzisiaj z teścikiem wyrzutni od Triplexa, e, którą otrzymałem na testy, za co wielkie e, podziękowania. E, Kosteczka o nazwie Xtreme e, posiada tylko lącik podstawowy w układzie takiego plasterka miodu, trzydzieści siedem strzałów, kaliber dwadzieścia pięć milimetrów. Jeżeli chodzi o gramaturę, trzysta osiemdziesiąt siedem przecinek pięć grama, pięćdziesiąt sekund czasu strzelania i dolot, dolot dwudziestu ośmiu metrów w górę. Tak to się prezentuje. Kosteczka z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Podobno jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Tak teraz patrzę, że jednak posiada lącik i podstawowy, i lącik rezerwowy, także za to, za to plusik. Cena jednostkowa na pewno zostanie dodana do komentarza, bo tak z głowy nie pamiętam. Także możecie w opisie filmu będziecie mogli zobaczyć cenę jednostkową, a my już zabieramy się za teścik tej kosteczki. Szybkie podsumowanko kosteczki od Triplexa. Eee, siódemeczkę. Myślę, wydaje, że to, to dobra ocena. Eee, troszeczkę wolna dla mnie. Lubię szybsze kostki, bardziej dynamiczne. Aczkolwiek no, kto, kto co woli. Eee, dla mnie taka solidna siódemeczka nie była zła, ale też nie była jakoś mega spektakularna i rewelacyjna. Także to, to na tyle.